Witam wszystkich, którzy chcieli się ze mną dzisiaj wybrać na ryby. Dzisiaj za wallaye'em. Jak jesień przychodzi, przeważnie próbuję złowić tą rybę. Znaczy się zawsze chcę złowić tą rybę, a jak jest, to różnie wychodzi. Wiecie, na rybach są czasem też niespodzianki. Nie zawsze łowi się to, co by się chciało. Czasami inne ryby się trafiają, ale w większości ustawiam się na wallaye. No i tyle. Na pierwszą miejscówkę dopłynąłem. Popatrzcie, dopiero słońce zaczyna wstawać. Tam na drugiej łódce jest Mariusz. Przypłynęliśmy dzisiaj na dwie łódki. Próbujemy coś jesienią wyskubać z tej wody. Tutaj, zobaczcie, pierwsza moja miejscówka. Rozkładam wędki, zakładam przynęty. No i próbuję złowić jakąś fajną rybę, żebym mógł wam pokazać, w jaki sposób ją złowiłem, co tutaj działało dzisiaj. Żebyście, oglądając mój film i chcąc przyjechać w te same miejsce na ryby, też mogli sobie fajnie połowić. Jest pierwsza ryba. Tak, nie na pusto. Zobaczcie, jaki jegomość. Tutaj Mariusz już złowił chyba, na łódkę mówię, bo tam jest z synem, z Dawidem. O, tu ma następną już rybę. Powiem wam, coś się dzieje. Jakaś, powiem wam, fajna ryba. Ale to myślę, że będzie catfish. Mariusz, catfish! Ale ogromny. Patrz, jaki tłusty.
Ale fajnie. Ej. To to złote było tylko.
Zaraz wam pokażę.
Kolor miało to. Buzi by mu jeszcze dało, co?
Zobaczcie, jaki sumisko. <laughs> Ale ciepło się zrobiło przez moment. Przy zacięciu, bo później to już, później to już wiedziałem, że to suma, ale na początek, bo tu była, zaraz tu została, pokażę wam na jaką przynętę. Tutaj została w podbieraku. Popatrzcie, jaka przynęta. Widzicie? Dlatego taka duża ryba. Żeby złowić duże ryby, trzeba jednak używać dużych przynęt. No i następna ryba. Ale tym razem to będzie walleye, to nie ma bata.
Patrzcie. Główka jigowa, walleye minnows i jest ryba. Powiem wam, że o tej porze roku warto jest używać główek jigowych. Naprawdę robią robotę. Ja akurat na te jezioro używam ten kolor. Niedawno, powiem wam szczerze, tak odkryłem ten kolor. Naprawdę tutaj robi robotę na tym jeziorze. Kupiłem je w Bass Pro. To jest jedna czwarta uncji. Ta już zobaczcie. Ta już ładniejsza, nie? Za łódki. Wiatr zaczął troszeczkę wiać. Wieje z tyłu. No i jest kolejna. Jak ja lubię te jesienne brania. Takie tylko rąbnięcie było. Co tutaj mamy? Kurde. Ole! Popatrzcie. <laughs> Zobacz, jaki white bass. Ale rybsko. Tylko nie, tak jak mówiłem, nie tą rybę, ale, ale zobaczcie, jaki wielki. Ale przywalił. Tutaj kolejna ryba na następną wędkę. O, zobaczcie. To już zmierzymy. Tylko popatrzcie, jaka przynęta. Widzicie? To, co mówiłem. Większa ryba, większa przynęta musi być. piętnaście cali. Coś większego. Ale duża ryba. Albo taki sum, powiem wam. Bo tak dołuje. Ale. Wiecie, co to jest? Sturgeon. Czyli jesiotr. I to jeszcze za płetwę. Ale ogromny.
Ja. Ale jesiotr. Zobaczcie jakie. Nie będę go wyciągał z podbieraka. Patrzcie jaki. Ale sztuka. Ale sztuka. Ale mi zrobił tutaj na łódce bałagan. Muszę to porozwiązywać. Aż mnie ręka boli. Mariusz, dwudziestka jak nic. Zobaczcie. Ile to ma? Nawet więcej niż dwadzieścia. dwadzieścia dwa i pół cala. Ale jestem zadowolony. Mam nadzieję, że to było widać, jak ją, jak ją mierzyłem. dwadzieścia dwa i pół cala. Nie jest to ryba, którą można wziąć, ale po takie ryby przyjechałem. No może jeszcze większe by były też fajnie, ale naprawdę nie ma co narzekać. Rewelacja. Naprawdę rewelacja. Dajcie łapkę do góry, jak się wam taka ryba podobała. I dalej działamy, nie? Popatrzcie, jaka niespodzianka, jakie krapi. jedenaście cali. Nie zdążyłem włączyć kamery, powiem wam. Myślę, że następny catfish. Widzicie, jaki odjazd? Troszeczkę przy, przykręcę. Ale wielki. Ja to pięknie. Zobaczcie jaki. Jak wam wcześniej wspominałem, kolega Mariusz jest na drugiej łódce. On tam ma livescope'a do szukania ryb i specjalnie dla was właśnie nagrał, jak ten livescope pokazuje te ryby, jak to wygląda u Mariusza na łódce, używając livescope'a.
To są chyba jakieś karpie albo coś. Tu było teraz przed chwilą.
Nieźle, co? Takie łowienie ryb to ja rozumiem. Podpływacie, silniczek trollingowy, szukacie sobie, gdzie jest ryba. Za każdym razem, jak ryba zmieni, bo wiecie, ryba nie siedzi w jednym miejscu. Nawet jak się namierzy rybę, to ona za chwilę może być już w innym. A tutaj używając LiveScope'a przekręcacie sobie tylko transducer, widzicie, w którym miejscu jest ryba, jak daleko, który kierunek, rzucacie przynętę rybie pod nos. Jeżeli chce gryźć, jest aktywna, to zagryzie. Jeśli nie jest aktywna, no to wiecie, że rzuciliście w miejsce, gdzie była ryba, nie zagryzła, płyniecie dalej, szukacie następnej. Petarda, nie? Dajcie mu łapkę do góry za te nagranie. Na dużą przynętę. Taka ryba. pięćdziesiąt pięć procent baterii jeszcze mam, a kamera mi się wyłączyła w trakcie holowania takiej fajnej ryby. Powiem wam, że, że czasami to mnie normalnie przez te kamery szlak trafia. Ani nie jest nie wiadomo jeszcze jak zimno. Bateria naładowana, dbam o te kamery, zawsze w cieple. Nie wiem, odkąd wiatr odpalił wrotki, ryba się wyłączyła, trochę wsiadło krótkich, ale powiem wam, jeżeli jak próbowałem nagrywać, kamera stała w uchwycie, cały czas wyłącza mi tą kamerę, dlatego schowałem się od wiatru, żeby tylko tutaj do was skoczyć na moment. Jak widzieliście, dopóki nie wiało, było naprawdę super. Teraz nie jest źle, tylko że wieje, jest ciężko nagrywać. Będziecie musieli się zadowolić tym materiałem, który był w lepszych warunkach nagrywany. Nie mówię, że już odkładam wędki i wracam. Nie, jeszcze łowię. Na tym zakończę ten film. Dzięki, że byliście. Jak widzieliście, warunki na tym jeziorze naprawdę odgrywają ogromne znaczenie. Główki jigowe, teraz żywa rybka. No i tyle. Wszystkim życzę, co będą łowili, powodzenia, połamania kija nad wodą. A tym, co subskrybują, lajkują i jeszcze szerują, wielkie dzięki i do zobaczenia na następnych filmach na moim kanale.